Biorąc to wszystko pod uwagę, najlepszy rodzaj obiektywu to ten. Niewątpliwie coś, co wyróżnia profesjonalne aparaty od telefonów, to potężny arsenał zamiennych obiektywów, które robią robotę zarówno w fotografii, jak i w filmowaniu. Kiedy mówię arsenał, mam na myśli bardzo dużą ilość. Nic więc dziwnego, że wybierając obiektyw, łatwo jest się pogubić w oznaczeniach, wielkościach i numerach, jakie producenci im nadają. Obiektywy mogą być mniejsze, większe, mogą się wysuwać albo i nie. Na co więc powinieneś zwrócić uwagę, kiedy wybierasz swój pierwszy, drugi, trzeci albo na dobrą sprawę jakikolwiek obiektyw? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się różnicom, jakie występują między obiektywami typu zoom i stałoogniskowymi. Zwrócimy uwagę na różnice w budowie, jakości obrazu, zastosowaniu i odpowiemy na odwieczne pytanie, który typ jest lepszy. Jeśli materiał się spodoba, to zostań z kanałem na dłużej, żeby być na bieżąco z materiałami o fotografii i filmowaniu. Zacznijmy od różnic w budowie. Obiektywy stałoogniskowe, jak sama nazwa wskazuje, mają stałą ogniskową. Ich przybliżenie jest więc zawsze takie samo. Tak jak na przykład w okularach, jakie nosimy na nosie. Dopiero kiedy zdejmiemy okulary i zaczniemy oddalać się od oczu, zauważymy, że powiększenie obrazu się zmienia. To samo zjawisko zachodzi w przypadku obiektywów. Obiektyw stałoogniskowy ma ułożone soczewki w jednym miejscu. Natomiast obiektyw typu zoom zmienia ich położenie względem siebie, dzięki czemu obraz zmienia swoją wielkość. Ten mechanizm sprawia, że obiektywy typu zoom są tak uniwersalne i umożliwiają wykorzystanie różnych wartości ogniskowej. Dlaczego więc ludzie używają obiektywów stałoogniskowych, skoro obiektywy typu zoom umożliwiają wykorzystanie szerokiego zakresu powiększenia? Im więcej ruchomych soczewek, tym większe straty na jakości obrazu, takie jak dystorsja, aberracja czy efekt winiety. Oczywiście nie zawsze jest tak, że każdy obiektyw stałoogniskowy będzie mieć lepszą jakość obrazu od obiektywu typu zoom. W grę wchodzi jeszcze użyte szkło, soczewki korygujące i dobrana przysłona. Ale jest to temat na oddzielną dyskusję. Być może najważniejsza różnica zdaniem większości osób to jasność obiektywu, która cechuje obiektywy stałoogniskowe. Im niższa wartość f, tym większą ilością światła dysponujemy i tym bardziej rozmyte tło na fotografii. Przykładowo obiektywy typu zoom najczęściej oferują zmienną przysłonę, np. od f4,5 do f5,6, która zmienia się wraz ze zmianą ogniskowej. Niektóre mają stałą przysłonę, która może wynosić np. f4 lub f2,8. Natomiast obiektywy stałoogniskowe mogą zejść nawet do f1,4, co jest ogromną różnicą, jeśli chodzi o ilość wpuszczanego światła.
Jak zapewne wiesz, wartość przysłony reguluje nie tylko ilość światła, ale i głębię ostrości. Jeśli zależy nam na kremowym tle, powinniśmy robić fotki na niskiej przysłonie, takiej jak f1.4. Z drugiej strony, niska początkowa wartość przysłony daje nam też możliwość jej ustawienia na np. f2.8 lub f4. Możesz się teraz zastanawiać, skoro mamy obiektyw o tak dużej dziurze, to po co ją zmniejszać? W optyce istnieje pojęcie dyfrakcji odnoszące się do załamania fali świetlnej. W konsekwencji obserwujemy charakterystyczne zmiany na zdjęciu, takie jak brak kontrastu i detali, gorsza reprodukcja kolorów oraz cienie albo wygięcia na skrajach zdjęcia. To zjawisko zachodzi w każdym obiektywie, w mniejszym lub większym stopniu. Jednym ze sposobów na ograniczenie tego zjawiska jest zwiększenie wartości przysłony. Niestety w konsekwencji stracimy też światło i powiększymy głębię ostrości. Jest to powód, dla którego na ogół obiektywy sprawują się najlepiej między wartościami takimi jak f5.6 i f11. Na ogół mają wtedy najlepszy kontrast, ostrość, reprodukcję kolorów i diametralnie ograniczają błędy takie jak winieta, dystorsja i aberracja. Podsumowując, obiektyw, którego minimalna przysłona wynosi f4, będzie produkować gorszy obraz niż obiektyw, którego minimalna przysłona wynosi np. f1.4, ale zmieniliśmy ją na f4. Czy to oznacza, że zawsze powinniśmy robić zdjęcia na przysłonie typu f5.6? Oczywiście, że nie. Wybór ustawień to kreatywny wybór fotografa. Jeśli zależy Tobie na kremowym tle, powinieneś używać przysłony np. f1.4. Jeśli dążysz do najwyższej możliwej ostrości, robiąc pejzaż, to powinieneś zmniejszyć przysłonę o kilka stopów, na chociażby f8. Powinniśmy wziąć też pod uwagę kwestie związane z kompozycją zdjęcia. Mając w ręce obiektyw typu zoom, kiedy zdamy sobie sprawę, że jesteśmy trochę za daleko od obiektu, możemy po prostu przesunąć pierścienie, w wyniku czego obraz się powiększy. Natomiast w przypadku obiektywu stałoogniskowego musimy podejść używając własnych nóg. Dlatego kiedy jesteśmy w biegu, jak na przykład podczas podróży, warto jest mieć obiektyw typu zoom, ponieważ czas na zmianę obiektywów jest znacząco ograniczony, a nie chcemy pominąć ładnego ujęcia. Z drugiej strony, kiedy mamy czas na chodzenie, to obiektyw stałoogniskowy wymusi włożenie więcej pracy w zadbanie o kompozycję. Z punktu widzenia treningu fotografa jest to dobre, zwłaszcza na początku, ponieważ można się wtedy przekonać, jakie ogniskowe pasują do konkretnego rodzaju zdjęć. Wybór obiektywu jest więc sztuką kompromisu między wygodą, jaką daje obiektyw typu zoom, i jakością oraz jasnością obrazu, jakie daje obiektyw stałoogniskowy. Biorąc to wszystko pod uwagę, najlepszy rodzaj obiektywu to ten, który mamy na aparacie. Ważniejsze od tego, jaki mamy sprzęt, jest to, jak go używamy. Jeśli interesuje Ciebie jeszcze jakieś zagadnienie, to śmiało zadaj pytanie w sekcji komentarzy. A jeśli materiał okazał się być pomocny, to zasubskrybuj ten kanał, żeby nic Ciebie nie ominęło. Z mojej strony byłoby to wszystko.
Do zobaczenia!